Witaj kochana, tutaj Patrycja Załóg, inicjatorka akcji Przestań się zmuszać, autorka książki Najpierw zadbaj o siebie. Zapraszam Cię gorąco do dołączenia do akcji Przestań się zmuszać. Jak to zrobić? Opublikuj w swoich mediach społecznościowych swoje zdjęcie z napisem Nie zmuszam się. I podziel się tym, do czego już nie będziesz się w swoim życiu zmuszać albo do czego nigdy się nie zmuszałaś. W taki sposób zainspirujemy kobiety z naszego otoczenia do tego, żeby pozwoliły sobie żyć tak, jak naprawdę chcą, żeby dały sobie dużo więcej wolności w życiu, żeby uświadomiły sobie, że to jest tak naprawdę ich życie i że mają tylko jeden obowiązek w tym życiu – sprawić, żeby były szczęśliwe. I Ty dokładnie tak samo, kochana. A ja jestem oddana temu, żeby Ci w tym pomóc. I właśnie dlatego stworzyłam tę akcję Przestań się zmuszać, w ramach której odbędzie się bezpłatny webinar czwartego września dwa tysiące dziewiętnastego o godzinie dwudziestej. Na ten webinar możesz się już zapisać zupełnie bezpłatnie na mojej stronie patrycja załóg kropka p l łamane na Przestań się zmuszać. Czekam na Twój post, do czego już nie będziesz w swoim życiu się zmuszać. Do zobaczenia!